Zaczęło się to w 2013 roku, kiedy zrobiłem swoje pierwsze zdjęcie. Przez słowa uznania i motywacji od moich bliskich podjąłem decyzję, że zacznę robić zdjęcia. Przez rok zdobywałem wiedzę na temat fotografii. Czytałem dużo artykułów, poradników i poświęcałem na to wiele godzin. Z początku zaimponowała mnie fotografia przyrody, mianowicie makrofotografia i fotografia ptaków. Po roku przyszedł czas na zakup pierwszego aparatu. Już w pierwszy dzień wyszedłem na spacer z moim psem i zrobiłem mu zdjęcia. Spodobało mi się, jak można współpracować z psem, robiąc mu zdjęcia. Postanowiłem zainteresować się fotografią psów, więc zacząłem szkolić się w tej dziedzinie poprzez oglądanie dużej ilości takich zdjęć. Po pewnym czasie zacząłem też robić zdjęcia kotom. Nie jest to najłatwiejsze, ponieważ koty nie współpracują jak psy, ale jest w tym coś pięknego. I tak upłynęły dni, tygodnie, miesiące, lata. Dzisiaj powiększyłem swoje doświadczenie i już wiedzę. Proszę, wesprzyj mnie w mojej pasji.